Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś chciałbym opowiedzieć Państwu na temat raka z punktu widzenia bioenergoterapeuty i nie tylko. W mojej pracy miałem niejednokrotnie klientów, którzy byli chorzy na raka. Były to dzieci, kobiety, mężczyźni. Ludzie, którzy z dnia na dzień stanęli przed ścianą. Ludzie, którzy poczuli zagrożenie życia. Ludzie, którzy byli w panice. Ludzie, którzy nie wiedzieli, gdzie jest przód, gdzie tył. Ludzie, którzy marzyli o powrotu do tego, co nazywa się normalność. Ludzie, którzy wyobrażają sobie, którym obiecuje się, że jest to tylko kwestia jednej, dwóch czy kilku tygodni takiej czy innej terapii. W miarę upływu czasu ci ludzie są coraz bardziej wystraszeni, wypłoszeni, spanikowani, widząc, co z nimi i wokół nich się dzieje. Nie dotyczy to tyle samej choroby, ile sposobów, metod, które nazywa się leczeniem. Wykonuje się x badań. Badania zwykłe, badania specjalne, badania superspecjalne, również w zależności od grubości portfela. Wymyślane są wciąż nowe terapie. W ludziach chorych na raka i ich bliskich jest coraz większy strach, apatia. Wtedy wielu z nich wyciąga ostatnie zaskórniaki. Bierze kredyty, pożycza pieniądze i znowu szuka takiego czy innego profesora, specjalisty, który znów mierzy, waży raka. Chcę powiedzieć, że Zainteresowanie medycyny jest tylko dla raka. Nie ma zainteresowania dla przyczyn raka. To nie interesuje medycyny. Osamotnieni ludzie, osamotnieni w swojej chorobie, w swoim cierpieniu, w swoim strachu, czują się bezsilni, bezsilni. Chciałbym Państwu dziś przybliżyć temat raka, powiedzieć, co to jest, skąd to się bierze. Zapisałem sobie punkty, które moim zdaniem przybliżą Państwu temat raka. I jako pierwszy bardzo ważnym elementem jest dowiedzieć się, jak zbudowane jest ciało człowieka. Jak zbudowane jest ciało człowieka. Wiemy, że mamy ręce, że mamy nogi, że mamy skórę, że mamy głowę, też nie zawsze, ale przynajmniej nam się tak wydaje, bo czasem tracimy głowę, nie tylko z powodu raka, że mamy organy i pierwszym podstawowym elementem ciała człowieka są komórki. Każda komórka ciała człowieka, ta, którą uważa się za najmniejszą jednostkę ciała człowieka, jest organizmem samym w sobie, posiadającą własną energię, własną świadomość, czyli można powiedzieć własny mózg, własne tylko dla siebie uczucia. Wszystkie te komórki w całym ciele, w różnych organach, w różnych częściach ciała współpracują razem dla wspólnego dobra. Tak jak współpracuje ze sobą obywatele danego państwa, mieszkańcy danego miasta, wsi, czy członkowie parafii danego kościoła. Przynajmniej tak to powinno wyglądać. Nie, że jeden drugiemu szkodzi, przeszkadza, podstawia nogę, ale współpracuje ze sobą. I to jest bardzo, bardzo ważny element komórki, dlatego że właśnie te komórki mogą i czasem stają się komórkami rakowymi. Pozwolę sobie Państwu podać trzy przykłady na temat strachu. Czasami widzą Państwo pająka u siebie w domu, pająka na ścianie, pająka w swojej piwnicy, w swoim pokoju gościnnym, w swojej sypialni i chcą go Państwo złapać. Pająk się boi, ucieka, pędzi. Drugi przykład. Osoba zakochana. Osoba zakochana, widząc osobę, która jest wybranką, wybrańcem, reaguje szybszym oddechem, biciem serca, czyli jest reakcja w sercu. Jest reakcja poprzez uczucia. Kolejny przykład jest odczuwanie lęku i strachu u człowieka. Strach i lęk objawia się w różny sposób. Możemy mieć nogi z waty, możemy mieć nogi jak kłody, możemy mieć gęsią skórkę, włosy stają nam dęba. Co te wszystkie trzy przykłady mówią, co one pokazują? Pokazują obraz uczuć, reakcji. Reakcji na określoną informację. Ktoś chce coś mi zrobić. Ktoś wywołuje obraz kogoś, czegoś, wywołuje we mnie określoną reakcję mojego ciała. I teraz te właśnie trzy przykłady powiedziałem Państwu z tego powodu, że to ma bardzo nie tyle wspólnego z rakiem jako takim, tylko że rak właśnie w ten, a nie w inny sposób powstaje. Komórki ciała człowieka z określonych powodów, o których za chwilę powiem, reagują poprzez strach w nich samych, poprzez strach, który przychodzi do nich z zewnątrz. Komórki zamykają się w sobie, nie przyjmując energii, czyli nie kontaktując się z organami, nie kontaktując się z innymi komórkami. Stają się apatyczne, czyli bezbronne w poczuciu samotności. To tak jak przykładowo małe dziecko, kiedy wy byliście małymi dziećmi lub macie koło siebie małe dzieci. I kiedy te dzieci boją się tego, że rodzice się kłócą i dzieci się chowają i nie chcą jeść, i nie chcą pić i dostają gorączki. Z tego właśnie powodu ten strach powoduje brak apetytu, powoduje brak apatię, i tym samym osłabienie. Te właśnie elementy mają miejsce, to właśnie wydarza się w tym momencie, kiedy komórki, określone komórki, nie organ, nie. Komórki danego organu, czy to jest żołądek, czy to jest wątroba, czy to jest pierś, czy mózg, określone komórki są osłabione. Kiedy człowiek nie wie jeszcze, że mówi się, używa się słów grozi, zagraża, że człowiek jest bliski zachorowania na raka, tak bym to sformułował, kiedy komórki czują się osamotnione, sąsiednie komórki sąsiednich organów, części ciała próbują pomóc tym smutnym, samotnym, wystraszonym komórkom, ofiarowując im swoje energie. Ale ofiarowując im swoje energie, ryzykują same również osłabienie. Więc pomoc ciała jednej części ciała dla drugiej może mieć miejsce tylko określony czas. Nie może trwać wiecznie. Wtedy, ponieważ te komórki potrzebują dla siebie swojej energii, te, które pomagają innych. W tym momencie, kiedy wystraszone, smutne komórki nie przyjmują do siebie energii, nie kontaktują się z innymi, w tym momencie informacja ta przedostaje się do wielu, do prawie wszystkich części ciała. To tak jak ludzie opowiadają sobie różne historie i coraz więcej ludzi się dowiaduje. I w tym momencie ta informacja o tym, że jakaś część ciała w człowieku jest osłabiona, jest już wszystkim w całym ciele wiadoma. Co się wtedy dzieje? W każdym człowieku żyją, są, istnieją określone rodzaje komórek, które możemy nazwać komórki rakowe. Możemy je również nazwać komórki pasożyty, które żyją na koszt innych. To zupełnie to samo, co się dzieje w społeczeństwie. Jedni żyją lub chcą żyć na koszt drugiego i próbują nim zawładnąć. Te komórki, tak zwane rakowe, można powiedzieć atakują, można powiedzieć przejmują, można powiedzieć zniewalają Komórki, osłabione komórki, osłabione, smutne inne komórki. I w ten sposób komórka rakowa przejmuje osłabione komórki i żyje na ich konto, czyli przejmuje ich energię. To jest główna przyczyna, dla której to się dzieje, to co się dzieje w samym organizmie. Tu oczywiście wielu z Państwa może zaoponować lub ktoś mówi inaczej. Mówię Państwu z mojego doświadczenia, mówię Państwu na podstawie moich informacji. To nie są moje informacje, tylko one nimi są. Rak może występować w różnej postaci. Mogą być raki wszelkich organów, każdej części ciała. Może być rak krwi. Praktycznie wszystko. I teraz przejdziemy do tematu, o którym powiedziałem, że współczesna medycyna nie ma zainteresowania dla przyczyn powstania raka. Ważny jest rak. Przyczyną powstania raka, na przykład u osoby dorosłej, może być coś, co miało w jej życiu miejsce, kiedy ta osoba była dzieckiem. To jest prawda. Czyli wszelkie choroby, wszelkie problemy, zarówno z punktu widzenia fizyczności, jak i niefizyczności w ciele człowieka, czyli z punktu widzenia uczuć. Jakiekolwiek osłabienie ciała, stres, smutek, żałoba, depresje, różnego rodzaju fizyczne urazy, czyli fizyczne urazy komórek, wszelkie wypadki, traumy mogą i przyczyniają się do powstania raka. Innymi przyczynami powstania raka są, nazwałem to ekstremalne zmiany środowiska dla ciała, określony rodzaj pracy, na przykład praca szkodliwa, praca hutnika, praca osoby, nie wiem, kominiarza, człowieka, który wdycha szkodliwe opary czy kurze. To wszystko może spowodować raka. Raka może spowodować przeprowadzka ze wsi do miasta, ze wsi, gdzie powietrze było czyste, do miasta, w którym jest duże zanieczyszczenie tak zwanego środowiska. Jest również element, któremu współczesna medycyna przypisuje bardzo dużą, bardzo dużą wagę.
mówiąc, że u bardzo wielu ludzi, a może u wszystkich, dziedziczność jest przyczyną powstania raka. Tak nie jest, dlatego że gdyby tak było, oznaczałoby to, że każdy z nas jest skazany na śmierć z powodu raka, dlatego że prawie każdy człowiek ma kogoś ze swoich bliskich, którzy wcześniej czy później byli lub prawdopodobnie byli chorzy na raka. Więc moim zdaniem ta dziedziczność jest ostatnią przyczyną, dla której człowiek zachorowuje na raka. Jeśli nawet taka dziedziczność, możliwość istnieje, to wcale nie znaczy, jest w człowieku, to wcale nie znaczy, że u tej czy innej osoby rak może wystąpić i może stać się chorobą. Czyli to jest tak, jak powiedziałem Państwu, że komórki rakowe, tak zwane rakowe, są w każdym ciele zdrowego człowieka, w każdym. Informacja dla Państwa na temat, jeszcze jedna informacja dotycząca tej tak zwanej dziedziczności. W jaki sposób medycyna, w jaki sposób i jak podchodzi do dziedziczności. Niech będzie przykład Angeliny Jolie, która pozwoliła sobie obciąć, usunąć swoje obie piersi, dlatego że jej mama była chora na raka. I ona to zrobiła. Interesujące. Czy to jest... To jest oczywiście decyzja tej pani, ale ja Państwu tylko po prostu pokazuję, że ktoś komuś coś opowiada i mówi, że tak jest. Decyzja do przyjęcia tej informacji za prawdziwą lub nieprawdziwą należy do Państwa. Następnym punktem, który chciałbym Państwu opowiedzieć, który ma jest bezpośrednim elementem w przypadku, kiedy proponowane są nam różnego rodzaju terapie. Sformułowałem to w formie pytania. Czy w przypadku raka radykalne zmiany w trybie życia, przyjęcie do siebie wszystkich możliwych suplementów, tak zwane wlewki, mogą spowodować natychmiastową poprawę zdrowia? Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że na rynku jest mnóstwo firm, które obiecują ludziom, że poprzez właśnie suplementy, wlewki, ci ludzie w stosunkowo krótkim czasie będą natychmiast zdrowi. Wiele osób sądzi, że tak rzeczywiście jest i za bardzo duże pieniądze ci ludzie otrzymują tak zwane cudowne terapie, czy to są amerykańskie, czy nie wiem jakie, z jakiego kraju.
Te terapie mają doprowadzić do tego, że człowiek będzie natychmiast zdrowy. Powiem inaczej. Jadącego pojazdu nie można natychmiast zatrzymać. Czy to znaczy, to co powiedziałem, że nie ma dla nas ratunku? Nie. Oczywiście, że jest, ale nie natychmiast. Jeżeli w czasie, podczas, kiedy korzystamy z takiej terapii, czy to będą 2 tygodnie, czy to będą 3 tygodnie, nie wydarzy się zbyt wiele. Proponowane nam są 4, 5 tego rodzaju terapii, 5 tygodni takiej terapii. Następnie 6. Co się dzieje w tym czasie? Człowiek dalej jest chory. Człowiek słabnie. Słabnie nie tylko dlatego, że jest dalej chory, ale słabnie przede wszystkim dlatego, że ta ilość, ogromna ilość nieznanych mu organizmowi samym w sobie, nieznanych mu preparatów, suplementów, częstokrotnie nieznanych dlatego, że ktoś nam mówi, że to coś jest tym, co jest i że się tak nazywa, ale czy tak rzeczywiście jest, to my tego nie możemy wiedzieć i nie wiemy. I organizm człowieka, który jest słaby. Zwróćcie Państwo uwagę, czy wy sami, czy wasze dzieci, czy wasi bliscy, w tym momencie jak są chorzy, leżą, są, ja to nazywam padnięci, tak. Mają wysoką gorączkę, są smutni, osłabieni. Czy ma sens karmienie tych ludzi, Bóg wie jakimi nie tylko preparatami, ale wciskanie do nich wszelkiego rodzaju jedzenia, nawet samego jedzenia, tego co lubią, to ci ludzie jedzą bardzo, bardzo mało. Dlaczego? Dlatego, że ich organizm nie jest w stanie tego przerobić. Czyli, jeszcze raz powtarzam, jeżeli poddamy się radykalnym zmianom naszej diety, nasze ciało nie jest do tego przyzwyczajone, nasze ciało tego nie zna i to może być, nie musi, może być dla niej jeszcze jednym gwoździem do wiadomo do czego. Inną informacją, którą się chciałbym z Państwem podzielić, jest to, że każda część ciała człowieka jest jemu bardzo potrzebna.
że resekcja, usuwanie, wycinanie różnych części ciała nie jest żadnym rozwiązaniem, również w przypadku raka. Dlaczego? Dowodem na to są tak zwane przerzuty. O tym opowiem następnym razem. Człowiek potrzebuje wszystkie części ciała. Są inne sposoby dla wyzdrowienia, dla uzdrowienia, dla wyjścia z choroby, która się nazywa rak. Rak nie jest wyrokiem śmierci. Rak może być szansą na inne życie. Wiem, dzisiejsze czasy są bardzo szczególne. Nazwę to delikatnie nieciekawe, że są to raczej kłody pod nogami niż ułatwianie nam życia. Dlatego też powiem, nie tylko w przypadku raka warto jest wiedzieć więcej na temat zdrowia, własnego zdrowia, budowy własnego ciała i potrzeb własnego ciała. Więcej niż jest napisane w takiej czy innej broszurce. W tym momencie, kiedy pójdą Państwo na badania, kolejne badania, specjalne badania, specjalne, specjalne badania. Dowiedzieć się więcej niż jest napisane na ulotce do takiego czy innego tak zwanego leku, czy informacji z takiego czy innego, od takiego czy innego lekarza prowadzącego. Osoby zainteresowane moimi tematami, które poruszam, zapraszam do osobistego kontaktu ze mną. Zapraszam na indywidualne konsultacje, informacje. W następnym odcinku opowiem Państwu więcej o raku, opowiem więcej o różnych rodzajach raka oraz o możliwości uzdrowienia z moją pomocą i na czym polega moja praca. Opowiem Państwu, przygotowałem kolejne tematy, może wszystkich nie poruszę, ale chciałbym Państwu opowiedzieć o mutacji komórek. Chciałbym Państwu opowiedzieć o przerzutach raka na inne organy, w inne części ciała. Chciałbym Państwu powiedzieć, jaki wpływ mają inne nasze dolegliwości, choroby na istniejącą chorobę raka. Chciałbym Państwu powiedzieć, jakie znaczenie ma spokój, cisza dla Waszego uzdrowienia.
Jakie elementy życia osłabiają człowieka? Chciałbym Państwu powiedzieć na temat, który moim zdaniem jest bardzo interesujący. Kiedy, w jakim przypadku może nastąpić i następuje śmierć osoby chorej na raka. Co to znaczy? To znaczy, że niejednokrotnie lekarze mówią, że temu pacjentowi nie możemy już pomóc i z reguły albo do domu, albo do hospicjum. Takich klientów miałem również, którzy przeżyli, którym pomogłem. To jest prawda. Opowiem Państwu chciałbym opowiedzieć Państwu o komunikacji w obrębie danego ciała, komunikacji, która się nazywa komunikacją międzykomórkową. W jaki sposób one się porozumiewają, jak to następuje, do czego to jest, czemu to służy. Może jest to ważne, ale w przypadku raka jest bardzo ważne, to są informacje, bo dotyczą przerzutów. Opowiem Państwu o negatywnym wpływie, wzajemnym wpływaniu na siebie osób chorych na zdrowe i pozytywnym zdrowych na chore. I opowiem Państwu, co jest też bardzo, bardzo ważne, o pamięci komórkowej, dlatego że rak ma przede wszystkim związek z komórkami. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeśli podobał się Wam mój program, proszę o subskrypcję i łapki w górę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia wkrótce.